Zamierzasz zarabiać na webinarach lub spotkaniach? Zrobisz to w ClickMeeting. Potrzebujesz tylko konta w jednym z serwisów płatności internetowych. Zaloguj się do panelu konta ClickMeeting i przejdź do ustawień konta. Wybierz zakładkę Integracje i znajdź swój system płatności. Uzupełnij niezbędne dane zgodnie z instrukcją. Potwierdź, klikając Autoryzuj. Po pomyślnej weryfikacji po stronie systemu płatności konta zostaną zintegrowane. Pora stworzyć pierwsze płatne wydarzenie. Uzupełnij jego nazwę i czas rozpoczęcia. W sekcji rodzaju dostępu wybierz płatny. Zaakceptuj warunki i wybierz zintegrowany serwis płatności. Wprowadź nazwę biletu, wybraną kwotę i walutę. Będzie to koszt uzyskania dostępu do Twojego wydarzenia. Możesz również organizować sprzedaż promocyjną, na przykład w formule Early Birds, aby zachęcać użytkowników do zakupu. W tym celu włącz opcję Bilety promocyjne. Nadaj nazwę pierwszej promocyjnej puli, podaj niższą cenę i zdecyduj, czy pula ma być ograniczona liczbą biletów czy terminem. Możesz także zastosować oba limity równocześnie. Kliknij tutaj, aby dodać kolejną pulę. Poniżej sprawdzisz, jak będzie wyglądał bilet promocyjny na stronie rejestracji. A może chcesz wygenerować kody rabatowe? Nadaj nazwę kodu. Zdecyduj, czy chcesz pomniejszyć cenę regularną o wybraną kwotę, czy ustalić rabat procentowo. Podobnie jak w przypadku puli biletów, możesz ograniczyć liczbę kodów lub wskazać termin, po którym kody promocyjne przestaną działać. Jeśli zamierzasz wpuścić kogoś na swoje wydarzenie bez opłat, wygeneruj kod ze zniżką sto procent. Chcesz oszczędzić czas na ręcznym wystawianiu faktur? Włącz tę opcję i zintegruj swoje konto ClickMeeting z fakturownią. Teraz podaj nazwę produktu i stawkę V A T. Wystarczy, że potwierdzisz warunki korzystania z usługi, a następnie klikniesz Utwórz i zaproś. A gdzie znajdują się kody promocyjne do udostępnienia? Wejdź w szczegóły wydarzenia. Znajdziesz je tutaj i skopiujesz w ten sposób. Teraz udostępnij link z rejestracją lub roześlij zaproszenia. Uczestnik zobaczy cenę za bilet w momencie rejestracji na wydarzenie. Po wypełnieniu danych będzie mógł opłacić wstęp jedną z dostępnych metod. Jeśli chcesz wystawiać faktury ręcznie, rozważ umieszczenie odpowiednich pól w formularzu rejestracyjnym.
Uczestnik otrzyma potwierdzenie opłaty wraz z indywidualnym linkiem do Twojego wydarzenia. Aby dowiedzieć się, jak przebiega sprzedaż biletów, wróć do panelu konta. Kliknij w Opłacone, aby zobaczyć łączny przychód. Poniżej zobaczysz pełną listę uczestników, którzy zapłacili za wydarzenie, oraz tych, którzy tylko się zarejestrowali, ale jeszcze nie dokonali płatności. Właśnie w tym miejscu możesz ręcznie zmienić status każdego z użytkowników. Jeśli chcesz wpuścić kogoś bez pobierania opłat, wystarczy, że potwierdzisz jego udział w wydarzeniu. Teraz będzie mógł dostać się na wydarzenie bezpłatnie. Tutaj sprawdzisz dane, takie jak potwierdzenie i numer transakcji. W razie potrzeby możesz też ponownie wysłać potwierdzenie wpłaty. Pieniądze wpłacone przez Twoich uczestników trafią na Twoje konto za pośrednictwem wybranego systemu płatności. ClickMeeting pobierze pięć procent opłaty serwisowej. Operator płatności internetowych także może pobrać swoją opłatę. Faktury możesz wystawić automatycznie przez fakturownię lub samodzielnie na podstawie danych z rejestracji w ClickMeeting. Jeśli zdecydujesz się zmodyfikować lub odwołać płatny webinar, osoby na niego zarejestrowane zostaną automatycznie poinformowane o tych zmianach. W przypadku odwołania wystarczy, że autoryzujesz zwrot kosztów w swoim serwisie płatności internetowych. To wszystko, co musisz wiedzieć, by zacząć zarabiać na swoich wydarzeniach online. Powodzenia!